Wykład siódmy. Ważne nauki praktyczne. To, że mamy patrzeć na Chrystusa jako na Boga i Stwórcę, to nie tylko piękna teoria lub zwyczajny dogmat wiary. Każda nauka biblijna ma dla nas praktyczne zastosowanie i w tym też celu powinna być studiowana. W pierwszym rzędzie należy spojrzeć na to, jaki związek ma ta nauka z centralnym przykazaniem zakonu Bożego. W pierwszej Mojżeszowej 2, 1-3 takie oto słowa zamykają opis stworzenia wszechświata. Tak zostały ukończone niebo i ziemia oraz cały ich zastęp. I ukończył Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił, i odpoczął dnia siódmego od wszelkiego dzieła, które uczynił. I pobłogosławił Bóg dzień siódmy i poświęcił go, bo w nim odpoczął od wszelkiego dzieła swego, którego Bóg dokonał w stworzeniu. Znacznie dobitniej ten nakaz dotyczący dnia siódmego został wyrażony w czwartym przykazaniu zapisanym w drugiej Księdze Mojżeszowej, rozdział 20, wersety od 8 po 11. Najważniejsze w tym kontekście jest to, że istota, która stwarzała, również odpoczęła. Ten, który 6 dni pracował nad stworzeniem świata, siódmego dnia odpoczął, pobłogosławił i poświęcił go. Już poprzednio stwierdziliśmy, że Bóg Ojciec przez swojego Syna Jezusa Chrystusa stworzył światy i wszystko, co w ogóle istnieje. Z tego wypływa nieomylny wniosek, że Chrystus na koniec sześciodniowego stwarzania, czyli dnia siódmego, odpoczął. Pobłogosławił i poświęcił ten dzień. Zatem siódmy dzień, sabat, jest szczególnie ważnym dniem pańskim. Kiedy Jezus, zwracając się do faryzeuszy znanych z krytykanckiego ducha, powiedział, albowiem Syn Człowieczy jest Panem sabatu. Mateusza 12:8.
Podkreślił swe panowanie nad sabatem, który faryzeusze formalistycznie i skrupulatnie przestrzegali. Ze słów Zbawiciela wynika, że sabat uważa on za szczególny znak swego autorytetu, dowodząc równocześnie, że on, Chrystus, jest większy niż sama świątynia. A więc siódmy dzień tygodnia jest przez Boga ustanowioną pamiątką stwarzania. Jest to najbardziej uwielbianym dniem ze wszystkich dni tygodnia, a jego szczególnym celem jest przypominanie ludziom o twórczej mocy Boga. Służy im również jako widoczny i namacalny dowód na to, że istnieje Bóg. Zatem gdy Chrystus powiedział, że Syn Człowieczy jest Panem także sabatu, potwierdził tym samym swoją godność jako Stwórca, a pamiątka sabatu jest dowodem Jego boskości. Co mamy powiedzieć na częste uwagi mówiące o tym, że Chrystus zmienił dzień sabatu, dzień, który świadczy o zakończeniu pracy stwarzania na inny dzień, który nie ma już takiego samego znaczenia? Po prostu to, że gdyby Chrystus zmienił czy usunął sabat, zburzyłby tym samym to, co Jego boskość ustanowiła jako pamiątkę. Gdyby usunął sabat, zniweczyłby dzieło własnych rąk, czyli że działałby przeciwko sobie samemu. A przecież wiemy, że każde królestwo rozdarte wewnętrznie nie może się ostać. Chrystus nie może sam sobie zaprzeczać i dlatego nie zmienił ani jednej joty z tego, co sam ustanowił, a co świadczy o Jego boskości i zarazem o tym, że jest godny czci i chwały przewyższającej wszelkie pogańskie bóstwa. Zmiana sabatu byłaby dla Chrystusa tak samo niemożliwa, jak niemożliwe byłoby odwołanie tego, iż to On w ciągu 6 dni wszystko stworzył, a siódmego dnia odpoczął. Na podstawie często powtarzających się wypowiedzi Pisma Świętego rozumiemy, że Pan jest Stwórcą i źródłem mocy. Zauważ, jak stworzenie i odkupienie są ze sobą powiązane, czytając o tym w pierwszym rozdziale listu do Kolosan. Abyśmy te myśli dobrze pojęli, czytajmy od wiersza 9 po 19. Dlatego i my od tego dnia, kiedy to usłyszeliśmy, nie przestajemy się za was modlić i prosić, abyście doszli do pełnego poznania woli Jego we wszelkiej mądrości i duchowym zrozumieniu, abyście postępowali w sposób godny Pana, ku zupełnemu Jego upodobaniu, wydając owoc w każdym dobrym uczynku i wzrastając w poznaniu Boga. Utwierdzeni wszelką mocą według potęgi chwały Jego, ku wszelkiej cierpliwości i wytrwałości, z radością dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych w światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On także jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem pierworodnym z umarłym, aby we wszystkim był pierwszy, ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości. Kolosan, pierwszy rozdział 9 po 19. Nie przypadkiem to wspaniałe oświadczenie odnoszące się do Chrystusa jako Stwórcy jest powiązane ze świadectwem, że w Nim mamy zbawienie. Nie bowiem kiedy apostoł daje wyraz pragnieniu, abyśmy zostali utwierdzeni wszelką mocą według potęgi chwały Jego, to równocześnie określa, czym jest ta wspaniała moc. Gdy mówi nam o uwolnieniu z mocy ciemności, daje nam równocześnie możliwość poznania siły Zbawiciela. Również ku naszej wielkiej pociesze powiedziane jest, że Stwórca wszelkich rzeczy jest jednocześnie głową zboru. On utrzymuje wszystko mocą swego słowa. Hebrajczyków 1:3, abyśmy w tym zapewnieniu mogli z ufnością odpocząć. Podnieście ku górze wasze oczy i patrzcie, kto to stworzył. Ten, który wyprowadza ich wojsko w pełnej liczbie. Na wszystkich woła po imieniu. Wobec takiego ogromu siły i potężnej mocy nikogo nie brak. Zastanówcie się nad tą niezwykłą wypowiedzią zawartą w księdze Izajasza 40:26. W ogóle cały ten rozdział przedstawia nam cudowną mądrość i moc Chrystusa. Ukazuje, jak po imieniu przyzywa On zastępy niebiańskie i utrzymuje je wszystkie mocą swej siły na swoim miejscu, stawiając przy tym szereg pytań.
Oto one. Czemu więc mówisz, Jakubie, i powiadasz, Izraelu, zakryta jest moja droga przed Panem, a moja sprawa do mojego Boga nie dochodzi. Czy nie wiesz? Czy nie słyszałeś? Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi. On się nie męczy i nie ustaje. Niezgłębiona jest Jego mądrość. Dalej następuje wspaniałe pocieszenie. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Siłą Pana jest w rzeczywistości zdolność uczynienia każdej rzeczy z niczego. Dlatego może On czynić cuda przez takich, którzy nie mają żadnej siły. Może On też wydobyć moc ze słabości. Dlatego nieustannie musimy patrzeć na moc Chrystusa, która nam służy do odnowy sił duchowych i naszej odwagi. Do tego właśnie celu przeznaczony jest sabat. To też widzimy w Psalmie 92, którego tytuł jest poświęcony sabatowi. Pierwszych 5 wierszy brzmi: Dobrze jest dziękować Panu i opiewać imię Twe, o Najwyższy, obwieszczać z rana łaskę Twoją, a w nocy wierność Twoją, na lutni o 10 strunach i na harfie przy dźwięku cytry. Bo rozweseliłeś mnie, Panie, czynami Twymi, raduję się z dzieła rąk Twoich. Jaki to ma związek z sabatem? Sabat jest pamiątką stwarzania. Pan mówi: nadałem im również moje sabaty, aby były znakami między mną a nimi, aby wiedzieli, że ja, Pan, jestem tym, który ich uświęca. Ezechiela 20:12. Psalmista święcił sabat tak, jak postanowił Bóg i tak powinien być święcony. W tym dniu rozmyślał o stworzeniu i o objawionej w nim cudownej mocy i dobroci Boga. Gdy zastanawiał się nad tym, uprzytomnił sobie, że Bóg, który ubrał lilię w piękniejsze szaty niż wspaniałość Salomona, znacznie bardziej troszczy się o swoje rozumne stworzenia, a gdy obserwował niebo, które świadczy o sile i wspaniałości Boga, i uświadomił sobie, że to wszystko zostało powołane do życia z niczego, zrozumiał, że ta sama moc działa w nim, by uwolnić go od wszelkich ludzkich słabości. Uświadomiwszy sobie to wszystko, radośnie wielbił dzieło rąk Bożych. Poznanie mocy Boga, które osiągnął przez rozważanie i zastanawianie się nad stwarzaniem Bożym, napełniło go odwagą i zrozumiał, że ta sama moc jest także i do Jego dyspozycji. Pojąwszy tę moc przez wiarę, osiągnął przez nią zwycięstwa. To jest ten wspaniały cel sabatu. Polega on na tym, by doprowadzić człowieka do zbawczego poznania Boga. Zastanówmy się krótko jeszcze raz nad tą argumentacją. Wiara w Boga rodzi się przez poznanie Jego mocy. Niewiara w Boga świadczy o nieznajomości mocy Bożej i wyklucza wypełnianie się Jego obietnic. Nasza wiara w Boga musi być proporcjonalna do naszej rzeczywistej wiedzy o Jego mocy. Rozumne zastanawianie się nad Bożym stwarzaniem daje nam prawdziwe pojęcie o Jego mocy. Jego moc odwieczna i bóstwo są od stworzenia świata widoczne dla wszystkich, którzy zastanawiają się nad Jego dziełami. Rzymian 1:20. 3. Ta wiara daje zwycięstwo. Jan 5:4. Ponieważ wiara przychodzi przez poznanie mocy Bożej, z Jego słowa i z rzeczy, które On stworzył. Zatem zwyciężamy także przez dzieła rąk Jego. Dlatego sabat, który jest upamiętnianiem stwarzania świata, jeżeli jest właściwie święcony, jest dla chrześcijanina źródłem największej mocy w boju. Właśnie takie niezwykłe, doniosłe znaczenie ma myśl zapisana w księdze Ezechiela 20:12. Nadałem im również <clears throat> moje sabaty, aby były znakami między mną a nimi, aby wiedzieli, że ja, Pan, jestem tym, który ich uświęca. Wiedząc, że nasze uświęcenie jest wolą Bożą, 1 Tesaloniczan 4:3 i 5:23-24, przez właściwe zachowywanie sabatu poznajemy, jaka wielka moc Boża przeznaczona jest do naszego uświęcenia. Ta sama moc, która została użyta do stwarzania świata, przeznaczona jest do uświęcania tych, którzy poddają się woli Bożej. Na pewno ta myśl, jeżeli będzie właściwie zrozumiana, wywoła w duszy ogromną radość i pocieszenie. W tym też świetle może być również właściwie doceniona siła słów zapisanych w księdze Izajasza 58, 13-14. Jeżeli powstrzymasz swoją nogę od bezczeszczenia sabatu, aby załatwić swoje sprawy w moim świętym dniu i będziesz nazywał sabat rozkoszą, a dzień poświęcony Panu godny czci i uczcisz go nie odbywając w nim podróży, Nie załatwiając swoich spraw i nie prowadząc pustej rozmowy, wtedy będziesz się rozkoszował Panem, a ja sprawię, że wzniesiesz się ponad wyżyny ziemi i nakarmię cię dziedzictwem twego ojca Jakuba, bo usta Pana to przyrzekły. Zatem jeśli sabat będzie obchodzony zgodnie z wolą Boga, będzie czczony jako pamiątka Jego twórczej mocy i przedstawiany jako manifestacja Bożej mocy, która jest stosowana do zbawienia Jego ludu, wtedy dusza ludzka na podstawie dzieł Jego rąk będzie triumfować i rozkoszować się w Panu. Tak więc sabat jest niezbędnym środkiem do wzmacniania wiary, która podnosi dusza ludzkie do wzniosłości tronu Bożego i do społeczności z Nim. Można to wyrazić w paru słowach. Wieczna moc i boskość naszego Pana jest objawiona w stwarzaniu. Rzymian 1:20. Zdolność stwarzania wskazuje na ogrom i rozmiar mocy Bożej. Natomiast Ewangelia jest mocą Bożą ku zbawieniu. Rzymian 1:16. Tak więc Ewangelia objawiana nam po prostu moc, która została użyta do stworzenia światów i która działa na rzecz zbawienia ludzkości. W obu przypadkach jest to ta sama moc. W świetle tej wielkiej prawdy nie ma miejsca na spory, czy zbawienie jest większe od stwarzania, czy też na odwrót, gdyż zbawienie to także stwarzanie. Patrz 2 Koryntian 5:17 i Efezjan 4:24. Moc zbawienia jest również mocą stwarzania. Boża moc służąca do zbawienia jest tą mocą, która z nicości ludzkiej potrafi uczynić coś, co przez całą wieczność będzie wychwalać wspaniałość i łaskę Bożą. Przeto i ci, którzy cierpią według woli Bożej, niech dobrze czyniąc, powierzą wiernemu Stwórcy dusze swoje. 1 Piotra 4:19.